Pracę zaczęłam w programie Maya. Tutaj wykorzystałam cylinder do tego, żeby stworzyć bazę pasieki. Generalnie korzystałam z takich narzędzi jak Extrude, dodawałam i odejmowałam edge loop w zależności od tego, jaki kształt chciałam uzyskać w danym miejscu. Stworzyłam również takie fizycznie występujące pęknięcie w pniu, żeby nadać trochę charakteru temu pszczelemu domkowi. Z jednej ze ścian stworzyłam również daszek. Pogrupowałam sobie również pewne elementy tego modelu i nadałam im osobne materiały. Dzięki temu będę mogła w łatwy sposób później pracować na poligrupach właśnie w ZBrushu. Kolejno wykorzystałam jeszcze jeden cylinder do tego, żeby stworzyć profil liny. Tutaj zmultiplikowałam górną jego część bez subdivisions, dodałam curve, wygięłam go w odpowiedni sposób, tak żeby stworzyć wrażenie zakręconej liny, a następnie wyciągnęłam profil po ścieżce. Wykorzystałam do tego również twist, tak żeby uzyskać efekt skręconej liny.
Wykonany model zaimportowałam do ZBrusha. I tu nie zaskoczę, wykorzystałam kolejny cylinder do tego, żeby stworzyć trzcinę, którą następnie przekształciłam w Insert Mesh, a kolejno w Nano Mesh Brush. Dzięki temu mogłam w łatwy sposób stworzyć pokrycie dachu w formie strzechy. Wykorzystałam również ten sam element do stworzenia górnej partii, a do dolnej partii dachu wykonałam kolejny Insert Brush z dużo krótszym elementem.
Po dodaniu wszelkich detali zoptymalizowałam model High Poly z wykorzystaniem Decimate Master.
Przed przystąpieniem do wypalania map musiałam jeszcze wrócić do programu Maya, tak żeby wykonać tutaj tą reprezentację low poly liny poprzez wyciągnięcie kilku ścian oraz nadanie pewnej grubości w miejscu występowania supła. W tym miejscu usuwam również kilka zbędnych materiałów i zostawiam tylko te, które wykorzystam w Substance Painterze, żeby ułatwić sobie pracę, ponieważ na sam koniec wszelkie powstałe mapy i tekstury połączę w całość. Do programu Substance Painter zaimportowałam model low poly oraz high poly, na podstawie którego wypaliłam wszystkie mapy. Generalnie jeżeli chodzi o cały proces teksturowania i nadawania kolorystyki, korzystałam z wcześniej wybranych kolorów bazowych, tutaj brązów, żółci dla strzechy. Generalnie z takich generatorów, w których korzystałam, to przede wszystkim Dirt, chociażby Metal Etchware czy też Light.
Następnie wszelkie powstałe tekstury wyeksportowałam oraz połączyłam, by później wykorzystać je w programie Blender. Ta prosta animacja, którą mieliście okazję widzieć na samym początku, powstała właśnie w programie Blender i tutaj wykorzystałam powstały model oraz stworzyłam na potrzeby tego bardzo proste low poly pszczółki, które następnie zanimowałam i stworzyłam takie małe intro do tego właśnie filmiku. Serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam do śledzenia, ponieważ będę wrzucać kolejne filmy przedstawiające proces tworzenia moich modeli 3D. Także serdecznie zapraszam. Dziękuję.